Może wielmożni napotkali rzadkie podgatunki mantikory.
Może nasz wielce dostojny gość zabawi nas opowieścią, jak zabijał elfy na krańcu świata.
Nie było żadnego zabijania. Banda elfich obdartusów skopała mi tyłek. Filavandrel miał mi poderżnąć gardło, ale w końcu mnie wypuścił.
Zaraz, to przecież ballada! Właśnie, ballada.
Przynajmniej udało mi się nie posrać, kiedy jego klinga dotknęła mojego gardła. I tego wam życzę, dostojni panowie, żebyście się nie posrali, gdy śmierć zajrzy wam w oczy. Chociaż wątpię.
Gdyby tam była wasza wysokość, to